Pytanie w takim razie do Alana. No tutaj Alan kontra Denis, jeśli chodzi o gorące konflikty, ciężko będzie o bardziej wrzący niż ten.
Nie, żadnego jeszcze nie było, będzie potem.
Bardzo, bardzo miło widzieć cię w nowym otoczeniu.
Ciebie również, Areczku.
Czy przybliżysz naszym widzom genezę tego konfliktu? Bo nie wszyscy mogą wiedzieć, a tutaj naprawdę myślę, że każdy szczegół jest ważny.
Znaczy ja zacznę od tego, no tak jak mówiłem to w wywiadach, no ale będziemy to wałkować cały czas. Tak więc, no to zaczęło się od tego, że ja tego chłopaka w ogóle nie znam. Znaczy, będę mówił chłopaka, bo jest młodszy ode mnie. To po pierwsze, po drugie, no mówię, zaczęło się od tego, że gdzieś tam mi pocisnął w jakimś którymś wywiad, w jakimś wywiadzie. Podobno mnie gdzieś tam, żeśmy się nasze drogi przycięły, ale mówię, ja w ogóle tego chłopaka w ogóle nie pamiętam. To po pierwsze, no mówię, gdzieś tam mi pocisnął w internecie, on myślał, że ja będę po prostu zleję to i tak dalej. Odezwałem się po swojemu, jego to uraziło, tak samo jego słowa mnie uraziły, no i tak zaczęły się potyczki internetowe. Wziąłem tylko dlatego tą walkę, bo nie tylko sobie chciałem coś udowodnić tą walką i mówię tu od razu mówię ostatni raz, biorę taką walkę, gdzie tam mam potyczki jakieś internetowe. Nie będą, wszystkie moje konflikty nie są napompowane jakoś sztucznie i tak dalej, tak więc mówię, to jest ostatni raz, gdzie biorę taką, jak ktoś mi mówi, walkę z dupy i z gównoburzy tak naprawdę, bo dla mnie to jest kurwa gównoburza, nie?
Po prostu powiedz wszystkim, że wstyd ci się przyznać, że takie małolat cię wyciągał za ucho z klubu, kurwa, i pluł na ciebie jak na taką szmatę zwykłą.
No właśnie nikt tego nie może potwierdzić, o to właśnie chodzi, że taki małolat, właśnie o to chodzi, że taki małolat, jak ty, tym bardziej nie wyciągnął mnie kurwa z klubu.
No kurwa, ty.
Mówicie małolat, który jesteś rocznik?
9-7.
No właśnie, kurwa, on jest młodszy ode
Małolat. Ja jestem 8-9, dziękuję, dobranoc.
Ale na pstryknie...
mnie.
Ja jestem małolatem 02.
Ale na liścia schodzisz, także czy małolat, czy nie, to za różnica.
No zobaczymy, no. Czy na takiego liścia zejdę w walce piątego.
No to mają pewne cechy wspólne panowie siedzący po prawej stronie.
A on już od razu freestyle, od razu już ręka się układa i zaczyna sobie układać tutaj konflikt, freestyluje, dobrze.
Właśnie widzisz, Edzio ma trochę tą przewagę, kurde, bo jakby freestylerzy mają to do siebie, że mają szybszy jakby przemiał informacji i szybszą jakby ripostę w wielu kwestiach. Ja mam dużo kolegów freestylerów i jak dochodzi do jakiejś wymiany zdań albo tak zwanych żartów, no to jestem zawsze na tej pozycji siedzącej i patrzącej, <laughs> udającej, że nie wiem, o co chodzi.
No jak widać mój rywal również.
Okej, dobra.
Zdecydowanie.
Także taką ma przewagę Edzio w tym przypadku, ale zobaczymy, jak to się w oktagonie wszystko rozłoży i...
Denisie, to wróćmy w takim razie na chwileczkę do ciebie. Jak to wygląda z twojej strony? Bo tutaj jakby słyszeliśmy wersję, jak ten konflikt się rozpoczął ze strony Alana. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Czym tak mocno zdenerwował cię rywal?
Zdenerwował mnie z tego powodu, że tak naprawdę jest nikim i nie powinien się w ogóle wypowiadać na jakiś tam temat. Nie siedział, nie grypsował, więc powinien siedzieć i zamknąć tą mordę, a nie się wypowiadać na pewne tematy. Powinien dawno być za to rozjebany, ale odpuściłem mu z powodu tutaj szefów federacji poprosili mnie, żebym go nie bił, żebym z nim wyszedł, żebym go publicznie upokorzył, więc przymknąłem oko i to zrobił.
A i od tego się zaczęło, tak? I od tego się zaczęło, od tego się zaczęło. Czy ty...
Nie zadał pytania, od czego się to zaczęło.
No to ty zacząłeś, to ty zacząłeś od środka tak naprawdę. Od środka teraz zacząłeś.
Zaczęło się od tego, że na ciebie plułem, tak? I wstyd ci się do tego...
Tak, tak. I nikt tego nie widział, tylko ty widziałeś.
Kurwa. Mam ci teraz potwierdzacze znaleźć, czy co?
Najlepiej.
No kurwa, ty.
No nikt tego nie widział.
To jest bardziej twój klimat, nie mój.
Potwierdzaczy wiadomo co.
U mnie jest same sztywne grono.
<laughs> Może jakiś mamon potwierdzi.
Okej, w porządku. No dobrze, za chwileczkę do was wrócimy, będziecie mogli się tutaj jeszcze wypowiedzieć.
Można go zapytać.
No to przejdźmy tutaj do Alana i do Denisa. Alan, przeciwnik jest od ciebie większy, można założyć, że silniejszy. Ty w poprzednich swoich walkach przechodziłeś wiele zmian, często zbijałeś wagę. Czy tutaj pod rywala szykujesz jakąś specjalną dietę, by zminimalizować różnicę wagi jak najmocniej się da? Bo już widzimy, że jesteś większy niż ostatni raz cię...
Nie, właśnie o to chodzi. <laughs> Nie, ja się cieszę, bo nie wiem, czy pamiętasz, jak się biłem z Arkiem, nie? Pamiętasz, jak się biłem z Arkiem Tańculą w innej federacji? Miałem tam niesamowitą presję na głowie. W tej walce nie mam absolutnie presji, wyjdę z uśmiechem na twarzy, to on ma presję, bo jeżeli przegra tą walkę, a nie brałbym tej walki, jeżeli nie widziałbym swoich szans, jeżeli przegra tą walkę, to jest skończony wszędzie, jest absolutnie wszędzie skończony, będzie skończony w internecie, będzie skończony w swoim gronie, a co najbardziej będzie, mówię, skończony w internecie i nawet ta jego gala mu nie pomoże. No, nie pamiętam.
A skończony to już ty jesteś teraz, w tym momencie.
Dobrze, no to dobrze, no to mówię.
Powiedz wszystkim, że się nie chcesz bić na małe piąstówki, nie chcesz się bić na gołe pięści, chcesz się bić, ale nie przerywaj mi, nie przerywaj.
Ale słuchaj, ja się mogę bić, ja się mogę bić.
No to mi nie przerywaj, nie wpierdalaj mnie w moje słowa. Chcesz się bić w dużych rękawicach w kasku, bo jesteś baba, kurwa.
Ale jaka baba, jaka baba?
W kasku?
No i jesteś po prostu baba.
Nie, nie jestem baba.
Duże
To
Co kurwa w
rękawice,
zejdź do mojej
kasku?
słuchaj, zamknij łeb, duże rękawice zostaw dla sportowców, dla prawdziwych sportowców, a ty nie jesteś typowym sportowcem.
wagi, zejdź do mojej wagi, kurwa, zejdź do mojej wagi. No, no, no. Ale ja nie jestem jakimś chuliganem, ja nie będę się bił, kurwa, za darmo.
Ale
Bo już mi kiedyś powiedział, już mi kiedyś coś powiedział. Jeżeli masz się bić, to nie za darmo. Jeżeli chcesz, kurwa, się ze mną bić, to bijemy się normalnie w K1 na duże rękawice. A jeżeli chcesz się bić, kurwa, w małych rękawicach, zapraszam do mojej wagi. A wiem, że tego nie zrobisz i tyle.
możesz równie dobrze przytyć.
No, ale ja nie będę się napierdalał, kurwa, sterydami, tak jak ty. Jesteś napompowany, kurwa, sterydziarz i tyle.
Ty. <laughs> Idź, kurwa, z zeznania.
Ja nie muszę, ja nie muszę.
No.
Jeżeli chcesz się bawić w zeznania, możemy pociągnąć ten temat, możemy, no.
Po prostu się... No to możemy pociągnąć. Pociągnij i zobacz, co się zaraz wydarzy. No jak masz jaja, to pociągnij. No więc zamykaj ryj i się, kurwa, nie odzywasz. To nie jest temat, kurwa, dla ciebie.
Ale
No to właśnie.
To się, kurwa, nie wypowiadaj.
w K1 normalnie się w dziesiątkach się
No to słuchaj, no to po co ciągniesz ten temat, słuchaj.
To zamknij łeb i się już nie
bije.
Ty,
odzywaj,
To nie są takie całkiem
słuchaj, to po
kurwa, dobra?
duże rękawice.
co ciągniesz ten temat? Powiedzieliśmy sobie, że nie będziemy ciągnąć ostatnio w wywiadzie?
No to się nie odzywaj, nieproszony, kurwa.
No to na chuj się odzywasz takie te.
Ty, zamknij mordę, bo ci zaraz wyjebie na łeb.
Ale to na chuj się odzywasz takie te.
To zamknij mordę, kurwa.
No to po co mówisz takie rzeczy?
To mnie nie prowokuj.
Uju, uju,
To mnie nie prowokuj.
No, ale słuchajcie, ale powiedz mi.
uju, panowie, panowie.
Po prostu jesteś baba i się boisz bić na małe piąstkówki, kurwa.
Mieliśmy nie wyciągać takich rzeczy tutaj na zewnątrz, tak? To nie wyciągamy.
Słuchaj.
Ja się zachowuję, kurwa, kulturalnie i nie wyciągamy takich rzeczy, tak?
Słuchaj. Słuchaj, ja się chciałem bić na gołe pięści, więc wyśrodkowałem to. Poszedłem ci na ultimatum, żebyśmy się bili na piąstkówki.
No to mówię, zejdź do mojej wagi, zejdź do mojej wagi. To zejdź do mojej wagi.
A że jesteś baba i się boisz, że będziesz miał jakieś neurologiczne problemy?
No to zobacz, to ta baba ci, to ci baba, to zobacz, że ci ta baba ci, no 30 kilo prawie.
Wtrącę się, panowie, jaka jest różnica wagi między wami tak w ogóle?
Jakie 30 kilo, kurwa, chłopie? Co ty pierdolisz za głupoty?
A ile masz na wadze? 108?
105, 105.
Ja mam 85.
No to jest 30 kilo czy 20, kurwa?
No. No. No to kurwa prawie, no mówię.
To prawie, kurwa.
Nie, 100, wiesz, ważyłeś ostatnio, mówiłeś 110 kurwa kilo.
Ale to ważyłem, kurwa.
Nauczyciele matematyki wszędzie zapłakali.
I ważyłem też 115 rok temu.
Nie, 20 kilo to jest na pewno ponad ważysz, ponad więcej niż 20 kilo jest różnica między nami.
Ja pierdolę, ty.
Na pewno więcej niż 20 kilo.
Przynieś wagę, to się zważę. Tobie.
Dobrze, Denis, to myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, bo tutaj zostało to poruszone przez Alana kwestia, wiadomo, że ty dałeś się poznać jako prawdziwy twardziel w walkach na gołe pięści.
<laughs> Przynieś wagę, to się zważę.
Czy ma dla ciebie znaczenie, w jakiej formule ten pojedynek się odbędzie, czy po prostu chcesz jakby bez względu na formułę chcesz dorwać rywala?
Słuchaj, ja szczerze ci powiem, ja się chciałem bić na gołe pięści, chciałem się bić bez limitu czasowego, ale poszedłem, tutaj u was nie ma walk na gołe pięści, więc zgodziłem się na piąstkówki. On wychodząc do walki ze mną wiedział, że to będzie na piąstkówki albo na kurwa na gołe pięści. Teraz coś mu się wkręciło.
Absolutnie nawet nie było takiego pytania, czy mam się bić na gołe pięści.
Ja od razu mówiłem, że się nie będę bił na duże rękawice, ani na żadne dziesiątki, ani na dwunastki.
Na gołe pięści.
Jedyna możliwość to jest bić się na ósemki. Na to się mogę zgodzić. To jest jedyny warunek.
Ale masz swoją galę, tam się możesz się bić kurwa na gołe pięści. Nikt ci nie broni.
Słuchaj, ja się mogę zgodzić na duże rękawice na ósemki.
Słuchaj,
Pasuje ci czy nie?
jestem 90, ważę mniej niż 90 kilo, ważysz kurwa ponad stówę. Zobacz, jaka jest różnica. To co ci szkodzi kurwa bić, jeżeli masz takie pierdolnięcie, jeżeli wszyscy tak mówią, jeżeli masz takie pierdolnięcie, to również poczuję je przez duże
A tu nie chodzi o
No ma rację trochę
rękawice.
to, po prostu będziesz spierdala po całej
Alan, nie?
No nie będę
Ale też rozumiem
klatce i cię będę musiał
spierdalał.
Denisa.
gonić.
A co to za różnica, czy będę spierdalał w dużych czy w małych?
<laughs> Duża różnica,
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
bo się schowasz. Słuchaj, kto trenuje, to wie, kurwa, jak jest w piąstkówkach, a w dużych rękawicach.
No wypierdalajcie z tym konopem.
W dużych rękawicach, jak ktoś tutaj trenuje, tu nie przerywaj, nie wpierdalaj mi się.
Uwierz mi, że nie będę spierdalał. Będę cię kąsał.
Kto trenuje w dużych rękawicach, to wie, że za podwójną gardą może się schować i kurwa i to przetrwać.
Ale...
A w małych nie ma takiej możliwości.
<laughs> No dobrze, dlatego mówię.
Masz słaby łeb, nie masz odporności, na ciosy nie masz jaj, jesteś ciota i tyle.
No to dobrze, no to bijmy się w duży. No dobrze, dobrze, dobrze. No to zobacz, że ta ciota ci najebie, kurwa, 5 lutego.
Wiesz, co możesz jedynie zrobić.
Dobrze, za chwilę dowiemy się, co Alan może zrobić Denisowi. Denis, pytanie do ciebie. Twój rywal w wywiadzie przekręcił twoje imię, by brzmiało jak wiadomo co. Chcesz się jakoś odnieść do tej sytuacji, do takich wyzwisk?
Penis? No a jego imię można przekręcić na anal.
Nie, też mu obejrzałem, więc w dwie strony zadziała.
Anal i penis. <laughs> Haha, zabawne.
Alan, cały czas w internecie toczą się debaty, czy jesteś zawodowcem, czy freakiem. Jak ty to widzisz na tym etapie? Jesteś bardziej sportowcem,
No wypierdalać z tym
Menelo sportowcem.
czy influencerem, który wchodzi do
Leksiem, kurwa, mamy ciekawsze rzeczy do
W
klatki?
oglądania.
takim razie też jesteś już frykiem. <laughs>
Powiedziałem, że jesteś menelo sportowcem, a nie freakiem, kurwa.
A, jeżeli chodzi o Menela, to nie chcesz chyba, żebym przytoczył ostatniej twojej sytuacji w jednych z warszawskich klubów.
Przytocz, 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 jak spierdoliłeś z klubu, kurwa, bo widziałeś, że siedzę tyłem.
No. Nie, nie byłem, nie spierdoliłem. Stałem 2 metry, stałem 2 metry od ciebie.
Ale stałeś za mną, a czemu wyszedłeś z tego klubu? Bo się obsrałeś, a u ciebie w mieście byłem, u ciebie w klubie, kurwa.
Nie, nie obsrałem się. Słuchaj, nasz wspólny kolega wziął nas, wziął mnie na bok, mówił: Alan, nie chcę tutaj żadnych dymów. Jeżeli macie coś do siebie, załatwcie to po męsku, załatwimy, tak jak powiedziałem mu, załatwimy.
Tak. Co ty pierdolisz w ogóle za głupoty?
Ale słuchaj, teraz dałem ci powiedzieć, to daj mi teraz powiedzieć. Powiedziałem mu, że załatwimy do piątego, jak faceci, ja nie będę kurwa się rozdrabniał tutaj, wiesz, i nie będę afery żadnej robił. I on powiedział do mnie: Alan, ja nie będę stawiał ani za jednym, ani za drugim. I powiedział do mnie: stanę pomiędzy wami, bo nie chcę, żeby tutaj żadnej afery mieć. Więc ja powiedziałem mu: dobra, okej, macie imprezę, bawcie się, nie I rozpierdalał, nie? Dlatego wyszedłem, tylko dlatego.
Co ty pierdolisz w ogóle?
Oczywiście, że tak, kurwa, nie jedna osoba mnie widziała.
A co ty jesteś taki groźny?
Patrzyłem. Słuchaj, patrzyłem, kurwa, tylko, nie, stałem chyba 10 minut obok ciebie i co ja miałem się cię wystraszyć?
To 10 minut czy 2 minuty?
No właśnie nie, wstałem chyba 10 minut, bo gadałem z koleżankami.
To jest różnica. Tak samo jak się kurwa z matematyką gubisz, tak samo tu się gubisz, kurwa.
Nie, absolutnie.
Jak kurwa, absolutnie.
Normalnie, kurwa, stałem 2 metry od ciebie, kurwa, stałem, gdzie się śmiałem jeszcze.
I ty, słuchaj, i myślisz, że ten mój kolega, to jest mój przyjaciel, myślisz, że on by stanął po środku? Co ty pierdolisz za farmazony, chłopie? Ja dobrze wiem, co on ci powiedział.
Tak mi powie... No dobrze.
Ty pierdoliłeś ze strachu, kurwa.
No dobrze.
Bo wiesz, że jakbym cię zobaczył, to by dostał w pysk i jedynie po policję dzwonić, tylko i wyłącznie to.
<laughs> No. Tak. No absolutnie nigdy bym nie zadzwonił na policję.
A nie powiedziałem, żeby to tylko mógłbyś jedynie co zadzwonić po policję.
No to nie, absolutnie bym nie zadzwonił.
Bo i tak by nikt ci nie pomógł.
Nie. <laughs>
Dobrze, Denis, to wróćmy na chwileczkę do tego tematu inwektyw. Nazwałeś swojego przeciwnika w wywiadzie dla MMA.pl menelem i przygłupem, czyli ty nie uważasz go za prawdziwego sportowca. No i pytanie, na ile, jak widzisz siebie?
Gdzie tu są moderatorzy? Banujcie tych typów, co spamują, kurwa.
Czy jesteś kolesiem, który lubi się bić, czy jednak sportowcem?
Jakimś leksiem, kurwa, jakimś innym gównem.
Za sportowca uważałem się do 18 roku życia, jak trenowałem dzień w dzień. Później troszeczkę zmieniło się moje życie. Nie uważam się za sportowca, ale można powiedzieć, że trenuję.
Okej, a jak oceniasz, już abstrahując od tego, czy uważasz Alana za sportowca, czy za frika, jak
A, zajebiście. Jakby co, to nie jest mój internet.
oceniasz jego poziom w sportach walki? Czy szanujesz jego umiejętności, jego skill?
Tak, jego umiejętności szanuję. Szanuję jego technikę, szanuję, bo miał bardzo dobre walki, tego mu nie można ujmować, ale nie szanuję go jako człowieka, bo jest kurwa, bo nie ma szacunku do ludzi. Dlatego w klatce dam mu kurwa lekcję pokory. Chciałbym bardzo zrobić to tutaj teraz, <laughs> ale
No, zasadniczo to wam...
Od jakiegoś czasu również z tego świata freestyle'owego.
O, Natalka! Siema.
No właśnie, to jest ten problem popularności. Alan, teraz pytanie do ciebie, ty także jesteś bardzo popularny, no i wiele osób chciałoby z tobą zawalczyć, jest do ciebie kolejka.
Odmachaj mi, Ruro.
Z kim ty chciałbyś wyjść do walki?
To jednak jej nie machałem.
Z kim najbliższą walkę? No nie licząc Denisa, chciałbym to już zakończyć raz na zawsze, ten spór. Potem chciałbym, nie wiem, czy to będzie możliwe, no ale chociaż mi obiecał, że jeszcze stoczy dwie walki i zawalczy ze mną Ferrari. Chciałbym z Kasjuszem na pewno zawalczyć, tak jak mówiłem wcześniej, już dawno, już nasz konflikt się długo, długo ciągnie, jeszcze od Warsaw Shore. Na pewno rewanż z Tańculą chciałbym, ale to już jest nie to, że pewne, ale jest bardzo mocno rozważane. Tak więc no te trzy walki takie na pewno bym chciał zrobić.
To co, on wróci do fejmu, czy co?
No i oczywiście nie podaruję Murańskiemu, nie?
Co to jest za no name?
Za te słowa, które mi wjechał na rodzinę, tak?
Młodszemu czy starszemu?
Młodszemu, nie, młodszy, starszego to nawet nie uderzył, to już szkoda bić tego dziadka, więc <laughs> jeszcze się przyjebali do mnie ostatnio, gdzie moda była na wjazd na Alana za tego pieska, któremu się oczywiście nic nie stało, tylko kurczę połowa Polski, wiesz, podchwyciła kurwa temat, więc oczywiście oni też się musieli publicznie do tego przyjebać. Tak więc mówię, absolutnie temu pieskowi nic się nie stało. Ostatnio nawet nagrałem, bo moja koleżanka przyszła z pieskiem i temu pieskowi nic się nie stało, może krzywy, może nie na miejscu żart, ale byłem po Sunrise, tak więc <laughs> mocna impreza była, ale mówię, temu pieskowi nic się nie stało, kocham zwierzęta, absolutnie żadnemu zwierzęciu nic w życiu bym nie zrobił. Wolałbym nieraz nawet, mówię, życie oddać, jeżeli na przykład kocham te zwierzęta, to nieraz jest to takie przypadki, że się oddaje życie za swojego zwierzaka. Tak więc mówię, ja absolutnie żadnemu zwierzęciu nic nigdy nic nie zrobiłem, kocham zwierzęta i możecie być spokojni, że absolutnie nic w życiu nie zrobię takiemu zwierzęciu.
Co kurwa? Wyśmiały go. Oddałby życie za kota i chuj.
Denis, pytanie do ciebie. Wiele osób w internecie zarzuca ci, że do walki wyzywasz tylko mniejszych od siebie.
Ja za nikogo bym życia nie oddał. Nikt nie jest ważniejszy ode mnie.
Bo tylko z takimi ma szansę.
A kto nie zostawił lajka, ten jest kutas.
Kwieciński, Norman Park. Jak się do tego odniesiesz?
W każdym wywiadzie mówię, że się chcę bić z najlepszymi i z najmocniejszymi. Szef federacji IFM Show, która niestety już rozwiązała się, dzwonił do każdego, no prawie każdego ciężkiego zawodnika w Polsce, czy to zawodowy bokser, czy to zawodowy MMA. Nikt nie chciał ze mną podjąć walki w małym ringu 3 na 3. Nikt. Nikt nie był kurwa taki mocny, żeby wyjść. Więc co oni pierdolą za głupoty?
Okej, Alan, jak czujesz się, bo tak rozglądasz się troszkę, czy słuchasz tutaj tych zapewnień przeciwnika?
Jeszcze zaznaczę, że... No, dzięki.
No bo on też mówił, on zapowiadał, jeśli dobrze kojarzę, zapowiadał najszybszy knockout na tej gali.
No to dobrze, no to mówię, klatka nie jest duża, nawet nie będzie gdzie spierdzielać, jeżeli drzwi się zamkną, nie będzie gdzie spierdzielać, tak jak mówię, ja na pewno podejmę walkę, mamy gameplan z trenerami to ułożony, tak więc mówię, na pewno nie będzie to w gameplanie ucieczka, nie będzie też jakoś mocnej, twardej wymiany, bo pewnie któreś z nas by w tym przypadku może być tak, że wyrwę, ale na pewno nie będę się bał walki. Już dla mnie to jest, niektórzy mi do mnie pisze, dużo osób do mnie pisze, że naprawdę szacunek Alan, kurwa, że wychodzisz do takiego zawodnika i masz jaja, bo mam kurwa jaja, bo się go nie boję.
To też jest prawda, no.
Nie
Słuchaj, jakbyś
Ja jestem
widział,
miał jaja, byś
mniejszy.
nie widział, nie widział, nie widziałbym swoich szans, nie widział.
wyszedł w piąstkówkach. Jak widzisz, co się działo na fejmie, kurwa, że z zawodnikami z UFC wychodzili tylko i wyłącznie na duże rękawice, bo byli tak samo obsrani jak ty, kurwa.
Tak. Aha. Dobrze. Nie, no to widzisz.
Każdy amator stąd może wyjść na duże rękawice i przetrwać minutę, kurwa, z zawodowcem.
No. Ale zobacz, ja wytrzymam 3 rundy pełne, zobaczysz.
To zobaczymy, ile wytrzymasz.
Dobrze, ekstra.
W piąstkówkach to zapędzi 30 sekund z ręką na sercu.
Woo! Tak. Tak.
Jak zgodzisz się na ósemki, to nie wyjdzie to na powyżej pierwszej rundy.
No to możecie korzystać z oferty u oficjalnego bookmachera Fortuna.
O, okej.
Dziękuję za wspierających nowych.
30 sekund, obietnica ze strony.
Witam.
Ale myślę, że mimo wszystko...
Jakieś może dodatkowe punkty, bo nie, rzadko kiedy co obstawiam, ale tam są jakieś dodatkowe jeszcze możliwości do obstawiania.
Ale myślę, że w tym przypadku no, jest to jednak 20 kilo, więc też powinieneś zrozumieć częściowo go, no, że nie chce wyskoczyć w tych rękawicach.
Można obstawić na przykład, wiele Denis spuchnie.
Dlatego rozumiem, ale też są rękawice ósemki. Są większe, są też większe, tak? Zgadzasz się na ósemki czy nie?
Ósemki mają dziewczyny, wiesz, nie wiem, czy nam się tejpy zmieszczą.
A zgadzasz się na ósemki czy nie?
No ósemki, mówię, mają dziewczyny. Dziewczyny mają ósemki.
No to na jakie rękawice chcesz się bić?
Tak jak jest w boksie, dwunastki.
O kurwa, chłopie, ja pierdolę, jaka to jesteś ciota, kurwa, ty. Ty się za sport...
I zobacz, że ta ciota ci najebie, kurwa!
Kurwa, żeby ja cię zaraz nie najebał tutaj, ty.
Róbmy to! Let's do this!
Okej.
Nie, no pokazujesz, że jesteś mięczakiem i tyle, kurwa. Taki z ciebie zawodowiec, chcesz się...
Dobra, zrobimy tą walkę, robimy tą walkę normalnie na duże rękawice w K1, a potem, żebyś był satysfakcjonowany, robimy walkę w MMA.
Czyli co, dwie walki na jednej gali?
Ale po co mam cię dwa razy ubijać, gościu?
Słucham? Nie, drugą walkę, no to zobaczymy. Drugą walkę robimy w MMA.
Ale po co ci druga walka? Na chuj.
Bo właśnie część mówił, żebym sobie wziął tą walkę w K1, samą część w MMA, ale wolę wyjść w swojej.
Bijemy się na twoich warunkach, bijemy się w K1, zgódź się na te ósemki, kurwa, ja pierdolę.
Wychodzimy normalnie tak, jak było ustalone.
Będziemy się na dwunastki bić, gdzie kurwa ręki nie włożysz przed podwójną gardę.
Tak jak było ustalone.
Za chwileczkę będziecie mogli sobie to wyjaśnić.
No to jeżeli masz takie pierdolnięcie, tak jak mówisz, no to powinieneś, kurwa, przez moją podwójną gardę nawet przeniknąć. Tak więc zobaczymy, czy masz takie jebnięcie.
Dobrze, że są nogi gołe, kurwa, jeszcze, całe szczęście.
Oj, kurwa, te wykałaczki, wykałaczki, nie nogi.
Za chwileczkę będziecie mogli...
Bocian, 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 bocian.
Ty nie masz takiej siły.
Zobaczymy.
Jest propozycja, to jest szalona propozycja, ale myślę, że Malik ją zaakceptuje. Do czwartej rundy walczycie tak, jak było planowane, a dalej w małych.
To ile rund się biją oni?
Czyli jeśli wytrzyma z tobą, to będziesz miał swoją
Ale to 4 rundy będą aż oni mieli?
4 rundy normalnie, zgodnie z planem.
To możemy się umówić, że jedna runda w dwunastkach, później w ósemkach, później w piąstkówkach.
Ile oni rund się będą bili? 5?
O!
Tak to chwilę, tak to chwilę.
Jezus Maria! A na koniec wyjdzie Kaja i zaśpiewa Kumbaya My Lord.
Nie, ale ja w tym
No Jezus Maria.
Heh!
przypadku jakby no jestem, rozumiem w 100% Alana, no ta waga 20 kilo to jest bardzo dużo.
To prawda jest, on ma rację, Alan, w tym kwestię.
To po co podejmuję walkę?
Chcę się sprawdzić na pewno też. No.
A to sprawdza się jak prawdziwi mężczyźni, kurwa.
Nie, ja właśnie chciałbym się sprawdzić, wiesz, jeszcze się nie biłem z takim
Słuchaj, ale
Ja osobiście czekam na tą walkę i będę
dużym klocem, takim dużym, no.
Dobrze, Malik,
na pewno...
wiesz, o co chodzi, Malik? Słuchaj, o to chodzi, że ja go chciałem rozjebać przed.
może...
Ja się zgodziłem na tą walkę tylko i wyłącznie na piąstkówki, albo chuj, te mogą być ósemki. Tylko i wyłącznie się zgodziłem na tą walkę. Bo ja bym go rozjebał już dawno wcześniej, a zaraz cię mogę rozjebać po konferencji.
Moderator kosztuje 200 zł, każdy może sobie go kupić.
Ale to nie o to chodzi.
I
Chcecie ośmieszyć publicznie, więc wyjdę na piąstkówki.
No będziesz miał okazję, mówię, piątego.
myślę, że to jest bardzo, bardzo, bardzo cenne, bo widzisz, bo Alan chce się po prostu sprawdzić w walce z przeciwnikiem, który no może być mocniejszy, a ty chcesz po prostu zrobić mu krzywdę, więc
Kurwa, nie rozumiesz, za głupi jesteś. Chuj, koniec tematu.
Cięższy,
jakby
Słuchajcie,
cięższy.
kwestia
zrobimy tak.
Przecena jest.
motywacji.
Zakulisowo może dogadamy, może zwiększymy stawki i może z tych dwunastek przejdziemy na ósemki, ale to zakulisowo spróbujemy dogadać.
No,
Malik się musi szefa zapytać.
współczuję osobom, które będą musiały to negocjować, ale trzymam kciuki za to, że będzie to najciekawsze zestawienie. W czasie my zapraszamy do face to face'a Alana i Denisa. Panie i panowie, wielkie brawa, wielkie brawa, a ochronę proszę o szczególną ostrożność.
<laughs> Jak myślicie, będzie coś? Chyba będzie. <laughs> Kurwa, 7 chamów tam musi stać. Ja pierdolę, <laughs> nic nie widać. Tyle typa musi ich trzymać. Jeszcze by Denis komuś wykurwił i 3 ochroniarzy by tam rykoszetem dostało. I leżeli, kurwa, tam.
Denis, zobaczymy piątego.
Jak się sprawdzimy? No to chodź na piąstkówki, albo na ósemeczki chociaż.
Moje, Denis.
Pierdalał? Dzisiaj ci odpuszczę.
Ja lubię Denisa.
A ilu chłopa tu wjechało, to jest niesamowite.
Tak. No.
Nie patrz się już, kurwa.
Byłem z nim po FM-ie na afterze i w porządku jest. To nie jest taki typ, co się sadzi do ludzi, czy kurwa szuka spiny. Znaczy ja przynajmniej tego nie zauważyłem. Mega taki kurwa. Gdyby nie to, że wygląda jak 6 razy ja, to byś powiedział, że to jest jakiś taki zwykły ten.
Niesamowite, jakbyście zobaczyli wyrazy twarzy tutaj ochrony, to jest w ogóle, to był bezcenny moment i szkoda, że nie miałem kamery przy czapce, bo to by wszystko inaczej wyglądało.
Czy się go boję? Nie mam czemu się go bać. Nic mi ten. Czemu miałbym się go bać?
Mrozi. No, a twój.
I zapraszamy, kochani.